Hej. Dziwnie tu tak, nie? Tylko ty i ja. Hmm. Hmm. Trochę jesteśmy tu jakby sami, nie? Takie tajemne miejsce. Takie wow, wow, wow. Co ja tu robię? Wow, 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 wow. Nowy kanał. Wow, wow, wow. No tylko ty jeszcze nic nie mówisz. Robi się... Coraz dziwniej się robi. Pozwól mi jednak, że cię wprowadzę i powiem ci, co tutaj robisz. Bo możesz tak zapytać, co, co ja tu robię, czemu ja to oglądam. To jest mój czwarty kanał. Tak wiem, o cztery za dużo. YouTube to groźne miejsce. Dlatego y, potrzebuję nowy kanał na streamowanie, gdzie mogę robić tylko i wyłącznie live'y. Bo gdy robię live'y na innych kanałach, to niestety YouTube to nie lubi i nie pokazuje wam filmów, które wrzucam. A zależy mi bardziej, abyście oglądali filmy, niżeli live'y, tak szczerze powiedziawszy. Jednak mimo wszystko strasznie polubiłem streamowanie z wami. Przyszliśmy razem Detroit, Outlast, Life is Strange, Resident Evil, Biohazard, jakby tego było dużo i mam nadzieję, że będzie jeszcze więcej. Dlatego chodź, wejdź, zostań tutaj, zasubskrybuj ten kanał i specjalnie tutaj akurat obserwuj dzwoneczkiem. Jest, jest to ważne, abyś zawsze dowiedział się o tym, kiedy będzie live. Zaobserwuj również mojego Discorda, na którym zawsze informuję o tym, że zaczynam streamować. No i aha, cześć, tutaj Naru. <laughs> Tak, ten kanał się nazywa Naru. Łatwo można przegapić ten kanał i może on dziś ci wypaść z głowy, przeturlać się pod łóżko, zrobić fikołka jeszcze przy okazji, dlatego wiesz, obserwuj Naru. Nie mam tu nic jeszcze ciekawego do powiedzenia, dlatego chyba cześć. Pa, pa. Miło, że tu jesteś. Do zobaczenia na live'ach.